Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam na kanale GameScarlett i zapraszam was na kolejny odcinek z House Flippera i powiem wam, że nie wiem, czy wy widzieliście już te zmiany, czy nie widzieliście tych zmian, jeżeli chodzi o mój dom startowy. Jeżeli widzieliście, jeżeli ja je wam już pokazywałam, to sorry, obejrzycie je drugi raz. Jeżeli nie widzieliście, to widzicie po raz pierwszy, bo moi drodzy, pograłam sobie trochę prywatnie. I od razu wam powiem, że wiem, że filmy na GameScarlett pojawiają się ostatnio rzadziej, naprawdę dosyć mocno rzadziej, ale to nie jest tak, że nie mam nagranych materiałów, ja mam nagrane <laughs> materiały, tylko nie mam kiedy ich montować, bo mam bardzo duży projekt na moim głównym kanale teraz, ponieważ buduję całą epokę rzymską do Albionu. Skończyłam budować łaźnie, czeka mnie masa jeszcze innych rzymskich budynków do zrobienia, postaci do serii i wiecie, każdą wolną chwilę właściwie wykorzystuję na tworzenie otoczenia świata do tamtej serii na głównym kanale, więc no ciężko, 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 ciężko mi czasowo ze wszystkim wyrobić się. Natomiast pamiętajcie, że jak będzie lepiej z czasem, to będę tutaj częściej odcinki wrzucać, bo bardzo by mi na tym zależało. No głupio mi jest trochę, dlatego się tłumaczę, ale mam nadzieję, że rozumiecie, że wiecie, że pamiętacie, że to tutaj na tym kanale tak bywa, czasami jest większa aktywność, czasami jest mniejsza. I słuchajcie, ja tutaj na serio się wzięłam, jeżeli chodzi o ten dom, ponieważ nawet zrobiłam ogród. <laughs> A ja normalnie w House Flipperze nie robię takich rzeczy. Nie lubię takich rzeczy robić. W ogóle te DLC ogrodnicze mnie trochę przeraża. Jeżeli chodzi o ten ogród, to po prostu nawaliłam tutaj kwiatków bez sensu, jakichś krzaków i posypałam to jakimś podłożem. Czy to ogólnie z punktu widzenia takiego ogrodniczego ma sens? Nie wiem, bo ja się na ogrodnictwie totalnie nie znam. Jestem dzbanem, jeśli o to chodzi, ale to ładnie wygląda. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego ten krzak tutaj jest i zasłania całe okno. Zaraz wam wyjaśnię, <laughs> dlaczego ten krzak tutaj jest i zasłania całe okno, bo to jest mega istotne. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy i łapek i lecimy do środka, moi drodzy. A środek prezentuje się tak. Tadam! Jest pięknie. Tadam! Jest tutaj też pięknie, chyba. <laughs> I tadam! Jest tutaj kuchnia. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dom jest bardzo urządzony po mojemu. W sensie jest czarny. Bo ja jestem typem gracza, który bardzo, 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 bardzo lubi ciemne wnętrza. I, znaczy gracza, ogólnie człowieka. I ja wiem, że w takim prawdziwym życiu ciemne wnętrza są bardzo ciężkie w utrzymaniu, co może się wydawać abstrakcyjne, ale to wynika z tego, że kurz strasznie osiada i strasznie taką kuchnię zadbać, żeby ona ładnie, estetycznie wyglądała, to naprawdę trzeba się mega męczyć. Ale jesteśmy w grze i w grze mogę sobie zrobić wszystko. Postawiłam tutaj nawet gitarę na ozdobę, bo jestem też takim typem człowieka, który postawiłby gitarę, znaczy zawiesił na ścianie, nawet nie potrafiąc na niej grać po to, żeby to ładnie wyglądało. I powiem wam, że ja mogłabym sobie tak żyć. Jest tutaj wielkie łóżko, ponieważ uważam, że łóżko to podstawa, trzeba mieć miejsce, żeby się na nim wylegiwać, żyć. W ogóle łóżko to jest podstawa egzystencji ludzkiej, więc musi być duże. Do tego mam walnięte tutaj dywan taki zwierzakowy i tutaj zwierzakowy.
Oczywiście wszystko sztuczne, broń Boże, naturalnych. W życiu bym sobie naturalnego dywanu nie wrzuciła takiego ze skóry, bo no nie preferuję takich rzeczy. I to może się wam wydawać taki, o Jezu, miszmasz, tutaj jakieś coś, tutaj jakieś coś, tam jakieś coś, ale wydaje mi się, że fajnie to rozbija to wnętrze, no bo ta kuchnia jest taka trochę, no nie chcę mówić smutna, bo jak słyszę, że czarny kolor i smutne, to aż mi się śmiać chce. O, w ogóle te pojemniczki z Ikei. <laughs> Natomiast wiecie, o co chodzi, nie? Że dodaje takiego jakiegoś koloru. Jeśli chodzi o łazienkę, no to mamy tutaj właśnie tę umywalkę, mamy tutaj prysznic. O dziwo powiem wam, że to ma nawet sens, w sensie można ten prysznic tak otworzyć. O! I się w nim wykąpać. Wleźć tu i to nie uderza o umywalkę, bo ja to chciałam zrobić dosyć logicznie, w sensie rozsądnie, w sensie mądrze. <laughs> W sensie tu było tak mało miejsca, że szok. A jeśli chodzi o to drzewo, dlaczego jest tutaj? Ano dlatego, bo tu mamy okno, nie? I zrobiłam tu okno z przodu, żeby dom lepiej wyglądał, natomiast było to okno centralnie na ulicę tutaj i każdy by widział, jak siedzicie w łazience i się ogarniacie, a czasami człowiek by chciał trochę światła, nie? Nie zawsze mieć zaciągnięte tutaj te rolety, czy tam żaluzje, czy jak to zwał, bo zawsze mylę rolety z żaluzjami. Więc wsadziłam tutaj krzaka i widzicie, dzięki krzakowi mamy taką intymność. Ja wiem, że to jest głupie, ale jakoś tak no, stwierdziłam, że muszę to tak zrobić. No i tutaj też mamy okno, bo tutaj też chciałam, żeby było światło. Tutaj też są dwa okna. W ogóle jak na taką małą przestrzeń mamy strasznie dużo okien. Ale ja mam z Simsów taką naleciałość, bardzo niemądrą bym powiedziała. Chociaż kto wie, znaczy mój tata by na pewno mi powiedział, że niemądrą, bo mój tata jest anty takim rzeczom, jak oszklone rzeczy, <laughs> że zimno w domu. Natomiast no, zrobiłam sobie tak, bo ładnie ten dom wyglądał wtedy, dzięki temu, nie? Tak myślę. Także tak sobie ogarnęłam to, zrobiłam. Jakieś tam pieniądze mamy. Jeśli chodzi o ewentualną sprzedaż tego domu, to ja chyba jej nie będę sprzedawać. Ja chyba nie muszę tutaj sprzedawać tych domów, nie? Może co jakiś co gorszy będę sprzedawać, bo trochę mi szkoda sprzedawać takiej chaty. No, szkoda mi. Ładne to, fajne. To łóżko też jest tutaj dosyć spoko. No, także tutaj trochę jest jeszcze pusto, ale myślę, że nie, no jest okej, mamy parę książek, jakichś takich najważniejszych. Ja i tak czytam książki na czytniku, więc moja postać też będzie tak czytać książki, a my lecimy sobie dalej. I jakie mamy zlecenia? Trawniczek i basen, trzeba ściąć drzewa, plac zabaw i barbecue. Substraty do nalewek zamiast kwiatków. Mamusia wyjechała na kilka miesięcy, jak wróci, to powiem jej, że kwiatuszki niestety zgniły, bo zbyt często podlewałam, tymczasem wykoś je i zasadź mi proszę moje ulubione rośliny. Pigwówkę, dereniówkę, winne grona itd. Przed domem możesz zostawić kwiatki, by jak wróci nic nie zauważyła. Mogą zniknąć wszystkie z tyłu domu. Tam jest mój rewir. Pozdro.
Okej, ale chyba mi się nie chce robić ogrodniczych rzeczy. Więc lecimy sobie, może prośba o uprzątnięcie domu. Kilka dni temu zakupiłem dom po wyjątkowo okazyjnej cenie. Na cenę tę wpłynęły dwa czynniki. Przez wiele miesięcy nikt nie chciał domu kupić i <laughs> zamieszkał tam pewien niechciany gość. Mowa tu o pewnym dżentelmenie z własnym wózkiem, który niezauważenie wprowadził się do środka i pomieszkiwał tam przez kilka miesięcy, nim nie został znaleziony <laughs> przez policję. Pan ten narobił nieprawdopodobnego wręcz chlewu przez krótki czas swego pobytu. Po drodze walają się po podłodze, przepraszam, walają się śmieci, skrzynki, gazety, bliżej niezidentyfikowana substancja pokrywająca większość podłogi i zdaje się, że ktoś zwrócił zawartość obiadu na lodówkę. Będąc osobą, którą odrzuca sam widok aktualnego stanu mieszkania, zwracam się z uprzejmą prośbą o uporządkowanie. Szczerze mówiąc, ja też bym tego <laughs> nie wysprzątała. Ja nawet na resztki w zlewie mam odruch wymiotny. Naprawdę. A jak będziecie słyszeć taki szum jak teraz, to po prostu mam okno otwarte i nie chcę go zamykać, bo jest dzisiaj ciepło i byłoby mi ciężko tak nagrywać, więc wiecie, nie mam tutaj takich super idealnych niestety warunków. Jaki syf. Karaluchy, jeżeli jesteś osobą dotkniętą katsaridafobią, to się tak nazywa? Jak nie przed karaluchami, w opcjach gry masz możliwość zmienienia karaluchów na kawałki szkła. A to jest mega uprzejme. Akurat mnie karaluchy nie rozwalają, ale jakby to były pasi koniki i biedronki, to bym miała gorzej. Także jesteśmy, sprzątamy sobie ten dom, a ja go trochę pamiętam. Naprawdę, tak, że tak powiem, coś z niego pamiętam. Ej, bo zaraz sama zwrócę obiad. To jest nieprzyjemne. <clears throat> Hy, co ja taka wrażliwa jestem. Wyciągnij odkurzacz. A tak serio, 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 karaluchy się odkurzaczem wciąga? Przecież nie wciąga się robali odkurzaczem chyba. Czy ktoś mi może wyjaśnić tę kwestię z was? Znacie się na niej? Zniszczyłeś gniazdo karaluchów, okej. Nie wiem, nigdy na oczy nie widziałam karaluchów i wcale nie marzę o tym, żeby je zobaczyć. Bo to jednak robale, nie? Nieprzyjemne zbytnio. Jedną z moich ulubionych rzeczy w tej grze jest właśnie sprzątanie. Bardziej wolę sprzątanie niż samo remontowanie.
Zadanie ukończone na 100%. Dziwię się, że w zadaniu nie ma wymień łóżko, bo jeżeli w opisie było, że nocował tutaj pan z wózkiem, to ja raczej bym to łóżko wolała sobie <laughs> wymienić. Natomiast to ja.
A osoba od tego zlecenia chyba niekoniecznie ma taką potrzebę, więc my kończymy. Bardzo proszę, 100% wykonane. 21 250 za takie sprzątanie. O Jezu, chciałabym tyle zarabiać za takie sprzątanie. Ej, no nie zarabia się tyle za sprzątanie, nie? <laughs> Stan konta 231 tysięcy. Mam ogólnie też mapę zleceń, bo ja mam wszystkie tutaj rozszerzenia do House Flippera. I tak się zastanawiam, czy niedługo nie będzie trzeba... Czy nie będzie trzeba po prostu tego zrobić też. Ale na razie może tę pocztę ogarniemy, skończymy to, co mamy tutaj zrobić. Bardzo proszę o pomoc, zapłacę. Niestety w tym roku spotkało mnie prawdziwe nieszczęście. Trafiłem na szemrane towarzystwo, nie płacili na czas, więc przyszedłem sprawdzić, co się dzieje. Tylko drzwi otworzyłem do mieszkania, to myślałem, że serce mi zaraz stanie. Cały dom uświniony, wszędzie na podłodze puszki, wszędzie błoto, butelki, oni sobie leżą na podłodze w kuchni, zadowoleni ich chleją. Ostrzegłem ich, że wyrzucę, jak nie zapłacą, to zapłacili, ale później okazało się, że żeby mieć pieniądze, sprzedali kaloryfer na słomie. Powynosili meble i wnieśli do środka chyba pół wysypiska i jeszcze mieli czelność pytać o zwrot kaucji. Sprzątanie tego to już nie na moje zdrowie, ani moje nerwy. Proszę szanownego pana o zajęcie się tym. Także lecimy kontynuować, bo tutaj widzę, że już mieliśmy rozpoczętą tą misję, a jej nie skończyłam, więc będziemy kontynuować. Ale my tu mamy trochę postęp ogarnięty tego. Aha, czekajcie, bo to tutaj mam ogarnąć kaloryfer i pomalować na kolor biały. No to lecimy sobie. Mówiłam wam, że kaloryfery akurat lubię tu montować, więc nie ma problemu. Byleby tak ładnie to tu zamontować. Myślę, że tu. I lecimy, bo ja się bardzo szybko montuję. Parę kliknięć i już to mamy. Tu, tu. O, jeszcze tutaj pięknie i tutaj bardzo proszę. I lecimy teraz. O, malowanie też lubię. Myślę, że MK to będzie nawet i za dużo. Ale co się panu nie podoba w czarnej ścianie? Czarna ściana jest piękna. Ja nie wiem. Ale wiele osób znam takich, co na myśl o tym, że mogłyby mieć czarną ścianę w pokoju, to o Jezusie. Ola Boga. Biedny czarny jest taki poniewieranym kolorem. Nosić każdy by chciał, ale w pokoju tylko nieliczni.
Kolejne pomieszczenie za nami. A tu jest masakra, co tutaj się... To jest korytarz za korytarzem w tym domu. Ja bym to wszystko wyburzyła i tworzyła całą tę przestrzeń. Nie wiem, może jestem jakaś dziwna. Who knows, ale dla mnie to tak, wiecie, korytarz za korytarzem to tak za bardzo nope, bo ja wolę właśnie otwarte przestrzenie, żeby wszystko było dobrze widać, przejście, jakiś taki oddech, bo jak są takie zamknięte, to mam wrażenie, że się duszę. Nawet w Simsach jak buduję, to najczęściej mam bardzo takie otwarte te pomieszczenia, chociaż pewnie jak oglądacie mój drugi kanał, główny kanał, to o tym wiecie, że tak w budowach mam. W sumie łatwo idzie po tym poznać moje budowle w tej grze. Coś tutaj jeszcze mamy. Nie wiem, czy to tutaj, czy wyżej, ale jest tu brud. Okej, i tutaj jeszcze miotła czy mop nie działa na karaluchy, odkurzacz będzie znacznie lepszy. Ja o tym wiem, moja droga gro, ale ja nie to chcę zrobić. Ja po prostu chcę tu posprzątać. Wszędzie. Aha, słyszę te karaluszki. Matko, jaki brud. Właściciel mieszkania płakał, <laughs> jak przyszedł na mieszkanie. Ciekawe, czy tak... Znaczy nie, no chyba tak jest też serio, nie? Nie wiem. Ja w sumie zawsze jak się wyprowadzałam, to sprzątanie generalne robiłam w mieszkaniu, wszystko dokładnie czyściłam. Ale być może tak jest, że jak ktoś się wyprowadza, to zostawia burdel na mieszkaniu. Nie wiem, nie mnie oceniać. W sumie, czy tak jest, czy nie jest. Musiałam się zapytać jakiegoś właściciela mieszkania. Ej, to będzie długa misja chyba.
Ten dom jest dość duży. Ale ogarniemy sobie podwójne sprzątanie i potem w następnym odcinku będziemy sobie coś remontować, bo zakupię nam jakiś taki dom do remontu, który pewnie trochę też będę robić sobie prywatnie, żebyśmy w miarę szybko się uwinęli. O matko boska. Ej, to jest naprawdę na melinę niezłą zrobione.
I kolejne zadanie wykonane na 100%. Będziecie w większości widzieć to w takim przyspieszeniu razem z muzyką z House Flippera, ponieważ tak nie za bardzo miałabym co nawet komentować podczas tego sprzątania. Wiadomo, że każde pomieszczenie mniej więcej polegało tutaj na tym samym. Także dzisiejszy odcinek był odcinkiem ze sprzątania, a już w następnym odcinku będziemy sobie remontować zakupiony dom albo jakiś inny dom, żeby było coś bardziej takiego, wiecie, pasjonującego, chociaż ja najbardziej lubię sama remontować, nie lubię, jak mam narzucone, co mam kupować. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach, trzymajcie się cieplutko i cześć!